Judaizm upatrywał przyczyn swoich problemów w łamaniu przykazań, a nie w braku wiary. I zrobili sobie z przykazań właśnie taki probierz zbawienia, dokładnie na zasadzie takiej, że im doskonalej będziemy przestrzegać prawo, tym większą mamy pewność, że jak przyjdzie Mesjasz, to pozbędzie się tych wstrętnych Rzymian, przywróci nam naszą narodowość i od tej pory już wszystko będzie doskonałe. I od tamtej pory, kiedy oni zaczęli w ten sposób interpretować prawo przez pryzmat swojej własnej sprawiedliwości, to zaczęli dokładać do prawa całe mnóstwo rzeczy, których tam po prostu nie ma, nigdy nie było i nagle zaczynają oskarżać Jezusa o to, że Jezus łamie przepisy, a Jezus nigdy nie złamał prawa, złamał tylko te przepisy, które oni sobie pododawali, bo wydawało im się, że dzięki temu będą jeszcze sprawiedliwsi i tym bardziej Pan Bóg będzie musiał przywrócić im narodowość.